Witam was w kolejnym odcinku z Team... Y, Team Ransom. Z... Y, czego? Z Don't Starve. I tym razem mamy sobie noc i pójdziemy sobie po... Po co? Y, po... Zaraz, raz. To chcę zebrać, bo chcę szaszłyka zrobić. I potrzebuję jednego króliczka jeszcze. Ym, tak. Bym chciał tu odłożyć to. To sobie zabiję. Murder. Dalej, zamorduj to. Cook. Yy, patyczka. Yy, kukurydzę. I marcheweczkę. Cook. Cook. Mm. Co ja bym mógł teraz zrobić? Aha, chciałem rozstawić pułapki, żeby mi nie zajmowały miejsca. Chciałem też. Mm, chciałem też pójść na pszczoły. Set trap. Jeszcze jeden tutaj. Set trap. I gdzie są pszczoły teraz? Teraz gdzie są pszczoły? Najbliższe. Tam mamy pająki, pszczoły mamy tu. Więc możemy pójść drogą. Dobra. Co my w ogóle potrzebujemy do bee-boxu? Potrzebujemy deski, aha, honey i honeycomba, yy, który wylatuje po rozwaleniu ula i pszczołek, pszczółek. Czyli, czyli, czyli. Co tam leży? Aha, rot, tam jakieś mięsko leżało. Yy, mamy siateczkę. Popolujemy sobie najpierw na mm, te pszczółki. Sobie połapiemy. Gdzie są te pszczółki? Tu gdzieś. Yy, tu gdzieś, tu gdzieś będą. Yy. Gdzie są te pszczoły? Nie ma pszczół? Dlaczego? O co chodzi w ogóle? Nie wiem, czemu nie ma pszczół tutaj nigdzie. W pobliskim, pobliskiej okolicy. Yy, tu jest pszczółka. Kacz. Potrzebujemy cztery. Jedna.
B. Możemy zamordować, ale nie potrzebuję. Catch. Dwa. Trzy. Idą w ogóle te pszczoły złe. Killer Bee. Bo łapie ich pszczoły. <laughs> Dobra, i jeszcze tylko ta. Cztery. Nie, tą pszczołę to ja złapię. Ciach. Mam honey, który mogę sobie zjeść i on mi da trochę hungeru. O, mogę to już zniszczyć. Tę pszczółeczkę w ogóle. To ją sobie złapiemy. Tak, sześć, siedem i osiem bym chciał. O kurde, to już jest mocniejszy ul chyba. Bo tak troszkę więcej tych pszczółek wyleciało na mnie. siedem mam w ogóle. osiem. Dobra. Wystarczy mi na razie. Mm, może zrobię nawet dwie. Mm, bym chciał, żeby miodek wyleciał z tego. Mogę w ogóle sobie to wziąć. I mogę to zniszczyć. Chyba. Już chyba mogę. Odetnij się gro. Mogę. No więc będę miał dwa miody, w sensie yy, dwa T. Honeycomb. Bee used to live inside, tak. Refine. Deski bym potrzebował jeszcze. Bo do tego potrzebuję, no właśnie. Jeszcze troszkę. Potrzebuję jeszcze tego jednego drzewa ściąć. Muszę zrobić kolejną deskę do B-boxu. Refine, deska. I będę mógł zrobić dwa B-boxy. Dzięki czemu będziemy mieli więcej miodku. Yy, w ogóle trzy, cztery, chyba powinno wystarczyć. Nic, tak myślałem, co by zrobić z tym miodem. Tak myślałem, że cukierki z tego zrobić. Tylko nie wiem, co ja tak naprawdę z tych cukierków... Co one co mi dają te cukierki? Sanity chyba tylko. Bo zdrowia nie za bardzo. Dobra, tu leży sobie nitra. Yy.
Dobra. Yy, gdzie jest moja wioska? Chyba gdzieś tak tu. Tak, tu jest. A więc weźmiemy sobie. O, w ogóle tu w krokpocie było to. Czekało na mnie obiadek. Czy tam kolacja. Dwa. Trzy. Dalej, swap. To ugotuj się. I teraz robimy sobie food. Bee box. Które postawimy jakoś tak. Tak z daleka w miarę ode mnie, żeby mnie nie atakowały. I bee box. Ciach. Tu w ogóle mamy młode jakieś tam. Yy, dobra, tu bym chciał. To chyba jest do harwestowania, no właśnie. Tylko co tu będzie, bo tekstura się zbugowała. Kukurydza. Mogę sobie zjeść. It's almost done, tak. Mm, uleczyć bym się chciał. Ale też bym chciał rozpalić ognisko. Mamy cukiereczki. I co te cukiereczki mi dadzą? Harvest Crockpot. Co one dają? Healtha od-, odejmują, dają hungera i sanity. Aha, dobra. To mogę zjeść troszkę. Tak. I bym chciał teraz wziąć mięsko jedno. A nie, wezmę sobie może Harvest Drying Rack. Monster Lasagna. Nie, tego nie chcę. Bym chciał teraz zrobić jerky, jerky, jerky. Miodek. Ciach, ciach. I jeszcze chyba jeden króliczek. Murder. Dalej. Yy, cook. Yy, teraz zaplantuję sobie tu coś. Coś sobie zaplantuję tu. Ciach. I bym chciał zjeść miodek. Jeden. Ciach. I this is going to take a while. Aha. W ogóle noc już się... Zima się zbliża pomału, bo zobaczcie, jak już noc jest w miarę długa. Zobaczcie, się wydłuża. It's almost done, tak. Zobaczmy, jak tam z lasagną. No, jeszcze trochę potrzebuję do zniszczenia. Drop.
Tak, ty się tu rób. Tu w ogóle zasadzimy sobie lasek kolejny. Te cukierki są dobre na sanity. Jak chcemy sobie mm, zrobić sanity wyższy poziom. Tak, zaraz noc się skończy. Do zimy myślę, że jesteśmy w miarę przygotowani, tylko clothes. Dress raczej. I bym chciał zrobić, nie sewing kit, robić straw hat, buffalo hat. Tak, to jest zimowa czapka, ale tylko troszkę daje ciepła. Beekeeper to nie. Feather hat. Co to daje w ogóle? Yy, Tentacle spots. Dress for your head. Aha, czyli tylko chyba bush hat, winter hat, aha. Winter hat. Potrzebuję jeszcze dwa silki i buffalo wool, który mam. Co tu wyszło? Buffalo wool mam. Czapeczkę, więc będziemy mogli zrobić. Co tu wyszło? Honey nuggets. Health, sanity i hunger. O, nuggety w ogóle wyszły. Miło. Z mięska. Yy, czego tam jeszcze? Mięska, dwóch miodów i mięska. Dobra. Yy, co ja chciałem zrobić w ogóle? Chciałem iść na kolejne pszczoły, ale też chciałem zrobić yy, na zimę już, żeby było przygotowane. Heatstone. Yy, drop. Dobra, niech się nagrzewa. My idziemy na kolejne pajączki. Żeby zdobyć kolejne mm, kolejne, kolejne te. No. Kolejny silk, żebym mógł zrobić czapeczkę. Mm, czy to jest daleko? Nie chyba. Dobra, mogę w ogóle zebrać kilka tych króliczków. Yy, dobry jest w ogóle ten jerky, Monster Jerky, czy jakoś tak. Bo z tego nadal mogą wyjść nuggety. To już jest trzeci poziom, ja pierdzielę. Mm, czy ja mam? Mam nasionka. Sadzonki raczej. Tak, ty tu zasadź. Cztery jeszcze. Trzy. Dwa. Jeden. Zero. I teraz. Chodźcie tu. Light.
Mogę tylko to zaatakować. Chodźcie tu. Płońcie. Nie chcą płonąć. Nie chcą płonąć. To... Rozwalę to w tradycyjny sposób. Dobra, mamy spider glandy, którymi możemy się uleczyć. Mm, przydadzą się prochy, bo z tego co wiem, one do healing salvu się przydają. Kolejne pająki. O kurde, już te super pająki wyszły. Nie no. Chodź tu, Chester. Chester, chodź. Uciekamy. Die, evil scary bug. Dobra. Tamte niech zaczną uciekać. No kurde. Mam to, co chciałem w sumie. Mam to, co chciałem, więc sobie idę. Bo jeszcze nie jestem przygotowany do walki z nimi. Aż tak. Dobra. Dobra, one sobie już idą. My możemy sobie zebrać poziomki, czy tam borówki, z których będziemy mogli zrobić sobie yy, kuleczki mięsne, jeśli będziemy chcieli. Może nawet te szaszłyki będzie można zrobić. Kuleczki mięsne chyba zrobię sobie. Nie będę tak zbierał tego aż tak dużo. Yy, tu w ogóle jeden już się zepsuł, tak jakby. Tak, pełno indyków w ogóle mam. Yy, bym chciał ustawić tu pułapeczkę. Mamy teraz dwa króliczki. Yy, jednego poświęcę na... Na co? Jednego poświęcę na to. I damy tu berisy. I zrobimy sobie... No dalej, kukuj się. Yy, I tutaj jeszcze z tego co wiem, no właśnie, jeden brakował. Czy te pszczoły już tu mają? Nie, one nie mają już miodku. Szkoda. Yy, mamy meatballsy, dobra.
Dobra, może być. Yy, borówek na razie. Spierdzielaj mi stąd. Debil. Chuje zżarły mi te. Sorry, ale... Ile indyków? Jak się ich pozbyć? Wypierdacze. Eating party's gone. Aha, no tak. On nic mądrego raczej nie powie. Tam mamy Chestera. Yy, mogę ususzyć drumsticka. Z tego mogę zrobić. Z morsela. No dalej. Chwytaj to. Tu. Tu, tu. Dalej. Tu. Dalej. No. Yy, I teraz bym chciał jeszcze wziąć sobie Buffalo Wool. I podejść tu. No kurde. Yy, Winter Hat. Rób to. Mamy Winter Hata, którego zaraz zobaczymy, jak wygląda na mnie, jak się będzie prezentował. Yy, Winter Hat, equip. Super. Super Winter Hat. Super czapka zimowa, ale na razie niepotrzebna. Yy, bierzemy crockpota. Harvestujemy i będziemy mogli zjeść meatballs. Dobra. Mm, rozpalimy sobie tylko ognisko resztką Buffalo Woolu. Czy, czym jeszcze możemy? Ym, aż. Nie możemy aż udawać. To sobie dropnę przy ognisku, żeby się nagrzewało. I co jeszcze bym mógł? Zjem w ogóle te borówki. Dobra, i co teraz mógłbym dać? Patyczki. Musiałbym drzewno w ogóle sobie troszkę pościnać. No, także komentujcie, subskrybujcie. Mm, nie, nie zbieraj tego. It's nice to touch. Super. Ale ja na razie tego nie chcę. Ja chcę, żebyś zebrał nasionka i trawkę. Examine. Nie możesz? Nie. Dobra, także komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Yy, hej.